W końcu najnowszy film Luki Guadagnino trafia do polskich kin. Po świetnie przyjętym The Challengers przyszła pora na Queer, gdzie w roli głównej zobaczymy samego Jamesa Bonda, Daniela Craiga. I powiem wam, że jest to chyba najtrudniejszy i taki seans, który naprawdę mnie przeorał. Najtrudniejszy film pewnie tego roku, jaki można zobaczyć. Luca Guadagnino, człowiek odpowiedzialny za takie filmy jak Tamte dni, tamte noce czy Challengers, tym razem serwuje nam kolejną historię o miłości, miłości dwójki mężczyzn, starszego Lee oraz młodszego studenta Allertona. Cała akcja dzieje się w latach pięćdziesiątych w Meksyku i oczywiście jest to film dosyć specyficzny, nie dla każdego, ale nie sądziłem, że będzie to tak mało przystępny film. Bo z jednej strony mogę docenić fakt, że reżyser robi te filmy trochę jakby był pod wpływem czegoś mocnego, przez co te jego dzieła często przypominają bełkot, ale pod tym bełkotem coś tam się znajduje. Ale w przypadku Queer myślę, że tych różnych substancji było po prostu za dużo. Natomiast podkreślam, ja zawsze doceniam, że ktoś próbuje zrobić coś trochę innego. Po prostu uważam, że o ile na przykład w Challengers reżyserowi to się udało, tak w przypadku Queer po prostu mu nie wyszło. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. W tym wypadku pewnie jeszcze jakieś inne mocniejsze trunki też wchodziły w grę. To, co natomiast mi się podobało, to wykorzystanie muzyki w tym filmie. Nieczęsto wykorzystywanie znanych kawałków pasuje. Czasami wydaje się, jakby ktoś po prostu puszczał randomową listę ze Spotify'a. A tutaj każdy z tych znanych mnie kawałków naprawdę oddziaływał na mnie i dobrze wpisywał się w to, co po prostu film w danym momencie pokazywał. To jest w ogóle specyficzny film, bo to jest film o miłości. Pan Luca często opowiada w swoich filmach o miłości, ale no wiecie, to jest oczywiście o miłości dwóch facetów, co to ma być, nie? Trochę jak tamte dni, tamte noce powiedzmy, ale to nie jest tego typu film, więc jeżeli ktoś był fanem tamtego, to raczej nie będzie fanem tego, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale może znajdą się też tacy, którzy coś w tym filmie odnajdą. I powiem wam szczerze, przez dwie trzecie tego filmu, no na pewno przez pierwszą połowę tego filmu, ten film mnie okropnie wynudził. To jest taki troszeczkę snój ten, ten, ten film. Myślę, że on może zyskać przy kolejnym obejrzeniu, natomiast nie wiem, czy mam na to siłę i ochotę, na pewno nie w tej chwili, ale może kiedyś, może jak będzie dostępny na jakimś streamingu, to się jeszcze raz z tym zmierzę. Ale to jest film, który opowiada o takiej miłości, nawet nie to, że niedopasowanej. Oni, miłości, która nie zgrała się w czasie, o powiedzmy tak. No bo mamy postać Lee, czyli właśnie granego przez Daniela Craiga oraz tego młodego studenta, w którym y, Na pewnym etapie, na początku filmu się właśnie nasi panowie oboje poznają i zakochują się, ale to jest taka miłość, wiecie, nie taka filmowa. Pomimo tego, że to jest dwóch mężczyzn, więc ktoś by powiedział, no jak, no tutaj i w ogóle, ale tak myślałem, że troszeczkę będzie w tym filmie, że oczywiście każdy z nich ma swoje traumy, każdy z nich ma swoje problemy, które ich gdzieś troszeczkę od siebie odsuwają, ale summa summarum będzie jakoś to tak złoży się w całość. Ale tak jak mówię, ten film jest przede wszystkim takim snujem, zwłaszcza przez pierwszą połowę tego filmu, aż do momentu, aż zaczyna być jakimś porąbanym tripem yy, narkotycznym. Kiedy ten film idzie w tym kierunku, kiedy ten film zaczyna po prostu, wiecie, popuszczać ten hamulec ręczny, na którym w moim, w mojej opinii przez większość filmu jest, to on nagle zaczyna być zupełnie inny i zaczyna właśnie pokazywać troszeczkę swój pazur i zaczyna się coś w, w tym filmie dziać. Jest to dziwne, jest to takie ciężkie do rozczytania, dlatego mówię, że to jest film, film trudny w ogóle w odbiorze. Nie jest to na pewno tak przystępny film jak Challengers było. Znaczy oczywiście jak na tego reżysera, to nie jest też film mainstreamowy w żaden sposób, pomimo tego, że mamy tutaj gwiazdę w postaci Daniela Craiga, ale to nie jest film mainstreamowy i Challengers też nie był, chociaż miał tam Zendaję i był mocno promowany, tak? Queer gdzieś przepadł. I nie dziwię się, bo to jest film, który jest takim troszeczkę, wydaje mi się, jakimś strumieniem świadomości e, reżysera. E, Taki film, którego po prostu niełatwo się e, definiuje tak od razu. I chyba takim największym zarzutem dla mnie, szczerze mówiąc, w tym filmie to jest taki brak y, utrzymania jakiejś temperatury tego filmu, temperatury tego związku, który tutaj obserwujemy. To jest film w ogóle na podstawie jakiejś podobno krótkiej, krótkiej książki i słyszałem też taką opinię, że jak przeczyta się tą książkę, to ten film się bardziej rozumie, ale ja wychodzę z założenia, że no nie muszę znać pierwowzoru książkowego, żeby film mnie przekonał, bo wydaje mi się to dziwne. No nie po to się przekłada coś na inny język mediów, żeby każdy jeszcze książkę musiał przeczytać, a jeszcze w ogóle to najlepiej z reżyserem sobie porozmawiać i e, przez pół godziny, żeby ci wytłumaczył, co on tam miał dokładnie na myśli. No nie o, nie o to to chodzi, ale właśnie ten film nie potrafi utrzymać nas w tym, tej temperaturze tego związku, bo to, to jest film o tym związku, tych dwóch kolesi. E, I tak jak mówię, on mnie przez większość czasu nudził, a kiedy zaczął mnie ciekawić, to się właściwie już kończył, więc to jest taki największy zarzut dla mnie.
Co do roli Daniela Craiga w tym filmie, myślę, że sporo osób będzie rozdartych. Według mnie pan Craig nadal próbuje gdzieś odlepić od siebie tą łatkę Jamesa Bonda. I w przypadku filmu Queer faktycznie mu się to udaje. Ciężko zobaczyć już tego zawadiackiego dżentelmena w tej roli, ale czasami popada on troszeczkę w śmieszność. I nie wydaje mi się, że jest to wina samego Daniela Craiga, co bardziej po prostu reżysera, który w ten sposób go poprowadził. Mimo to ma kilka bardzo mocnych scen, kiedy faktycznie jego kreacja potrafi łapać za gardło. Ale niestety jest to przeplatane takimi dosyć nieumiejętnymi próbami po prostu zagrania na emocjach widza. Dlatego dla filmu Queer w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Queer to film na raz. Może kiedyś jeszcze się tym, z tym zmierzę. To może być taki film, który przy drugim seansie będzie nabierał więcej sensu. Są takie produkcje, e, ale nie jest to łatwy i, i przystępny film. Nie każdy film musi być, ale ten jest wręcz taki odpychający w tym swoim em, takim, tej niedostępności. E, przynajmniej w moim odczuciu. Więc dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, czy widzieliście film Queer, e, jak wam się podobał, co w ogóle sądzicie o na przykład The Challengers, o innych filmach pana Luki. E, komentarze, moi drodzy, są wasze, a ja się w tej chwili z wami żegnam. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.